Cześć, ja jestem Autovloger, tym razem witam Was w cyklu Na luzie. No i oczywiście dla odmiany Volvo S sześćdziesiąt, samochód, który jest bardzo bezpieczny, ma dużo poduszek, zobaczcie sobie. Ma też poduszkę silnika, poduszkę skrzyni biegów i wiele innych ciekawych poduszek. Oprócz tych, niemal każdy egzemplarz wyposażony jest w R pięć. Oczywiście nie chodzi o preparat przeciwłupieżowy, a o silniki pięciocylindrowe, nie sześcio, nie sześcio, pięcio, pięcio, nie cztero, nie trzy, nie dwu, ośmiocylindrowych też nie ma. Dzięki czemu jesteście o ten jeden cylinderek lepsi niż większość samochodów jeżdżących po polskich drogach. No i oczywiście jak pięć cylindrów, to fajny dźwięk silnika. Bardzo tutaj przyjemnie się dodaje gazu, budzi wszystkie gołębie, straszy sąsiadów, także to jest ciekawe i na plus. Jeszcze jedna ważna uwaga, jakbyście chcieli pojechać na spływ kajakowy albo przejechać przez rzekę, znaczy nie, nie polecam przejeżdżać przez rzekę, po prostu przeprawić się przez rzekę i byście do tego chcieli użyć tratwy na przykład, co często się zdarza przy przeprawach przez rzekę, że używa się tratwy, to pamiętajcie o tym, że w Volvo silnik jest z przodu, skrzynia jest z przodu, napęd jest z przodu, a z tyłu właściwie są tylko same koła i nic nie ma, więc musicie się liczyć z tym, że nie ma tutaj za dobrego rozkładu mas i samochód Wam po prostu zatonie, przeważy przód i no, utopicie się, także na to uważajcie, to bardzo praktyczna rada. Przy zakupie tego samochodu jest duży plus, bo większość osób chuchało i dmuchało na to auto, nie tak jak w przypadku B M W, gdzie ludzie ujeżdżają samochody pod remizą, później okazuje się, że no niestety jakby samochód spotkał się z latarnią, opony ma wytarte, przeguby ma rozklekotane, to Volvo naprawdę kupicie w dobrym stanie, zadbane, jak to się mówi, pierwsze ręce, jak to piszą niektórzy specjaliści od lingwiści, handlarze. Pierwsze ręce, kobieta jeździła raz w miesiącu do kościoła, nie wiem co to była za religia, ale widocznie raz w miesiącu niektó-, niektóre religie tak mają. Ale niestety minus jest tego samochodu taki, że nie możecie upalać, jak to się mówi, kapcia pod tą remizą, którą wspomniałem, no bo tutaj nie ma pędu na tył, więc trudno Wam będzie to zrobić. Znaczy na pewno znajdą się tacy zdolni, którzy, którym się to uda. W Szwecji jest to popularne, no ale w Polsce raczej, raczej nie widziałem, żeby ktoś tak zwanego lacza upalał na parkingu Volvo. Jazda Volvo nastraja Was spokojnie, nie macie potrzeby się nigdzie śpieszyć. No a zamiast jakiegoś tam piosenki techno czy szlagieru hip-hopowego włączycie sobie Michała Bajora czy innych artystów wysokich lotów, których będziecie mogli słuchać, rozkoszować się ich muzyką, rozważać tą poezję, tematy egzystencjonalne.
Macie dużo czasu, bo jak wiadomo się nie spieszycie, będziecie mogli to wszystko sobie przemyśleć podczas drogi. Jeżdżąc samochodami niektórych marek, cisną Wam się na usta słowa jak jeździsz ty idioto albo z drogi, bo cię rozjadę, coś w tym stylu. A tu w Volvo raczej używacie słów proszę, przepraszam, dziękuję, ojej. Wśród kierowców Volvo słyszałem między innymi takie stwierdzenia jak ojej, jak można tak karygodnie łamać zasady współżycia społecznego w ruchu śródlądowym. Zawieszenie samochodu przywodzi mi na myśl utwór Jezioro Łabędzie. Dokładnie w rytm tego utworu wybiera nierówności. W tym odcinku to już wszystko, a ja zapraszam Was do, no jak to się mówi, żebyście ten, taki jest przycisk subskrypcję, zasubskrybuj czy coś takiego, klikniecie to, no zapraszam też na mojego Facebooka, no na, i na mojego Instagrama, no, no i to by było na tyle. Widzimy się już wkrótce. Cześć!